Hej! Smoothie.
Mm. Can you not?
Yeah. Siemaneczko.
Nie zacznę tego filmu. Cześć wszystkim! Z tej strony Ula i dzisiaj jestem w towarzystwie, tylko że nie.
Dobra.
Tak, jest ze mną Basia, Jaśmina i Grzaba i będziemy odpaczkowywać bodziaki, które jedna bardzo miła osóbka postanowiła mi wysłać za darmo. Yy, I bardzo, bardzo ją pozdrawiam serdecznie i dziękuję, bo to jest super miłe. Yy.
Zielona folia bąbelkowa.
Tak, hej. Yy, konik numer jeden. Matko, jakie to jest dobrze zapakowane. Będę miała problem, żeby to odpakować. To jest dobrze zapakowany konik. Proszę Państwa, to jest...
To ten ładny!
Tak, to jest Clutch Appaloosa. To jest bardzo...
Ona jest przepiękna.
Tak, to jest bardzo ładny konik. Patrzcie, jaki ładny konik.
To jest bardzo ładne.
Ona jest w spoko stanie. Ja jej nie, nie chcę jej malować, bo ona jest w spoko stanie. I co teraz?
Moją. Zostaw. Protip.
Dzięki, Jaśmina. Co ja bym bez ciebie zrobiła?
Ci się podoba?
Next one.
Retusz.
Retusz.
Retusz przez S H.
Siemandero!
O Jezu.
To jest koń starszy od ciebie, Grzaba.
Siema, stary.
Boże, jaki cudny. To jest taki kompletnie vintage już taki, no. No już można powiedzieć, że vintage Schleich.
Ja go mam. No. Ja go mam i osobiście nie mogę na niego patrzeć, bo ma dziwny ryj, ale, ale jest spoko.
On już widział lepsze czasy. Jakby, chyba go będę malowała, ciężko powiedzieć.
On widział, jak się urodziłam. Tak, on stał sobie po prostu w szpitalu na półce i patrzył. O, Grzaba się rodzi.
Grzaba się rodzi, noc truchleje. Koń ze Schleicha obnażony. Nie wstawiaj tego filmu. Ale on ma fajny ryj.
Mały
On ma taki, on ma taką mordkę w stylu wychilluj się.
świat zakochanych.
Next one. Boże, ile tu koniów jest.
Dawaj! Bij go!
Jezus! To jest super słodki konik. Też ją miałam kiedyś, ale nie podobała mi się, a teraz mi się znowu podoba.
Ale ona jest body? Przecież to nie wygląda jak body. Halo.
Czy ja wiem, taki troszkę ma brudków, ale nie jest body w sumie. Podobno jest jakiś straszny unikat, w sensie ludzie tego szukają bardzo. Takiego konia.
A ja ją sprzedałam za piętnaście złotych.
<laughs> Ja chyba za trzydzieści pięć.
Ja swoją pomalowałam na różowo.
Wiem, co mi się w niej nie, nie podobało. Ona ma mordę jak lotniskowiec. Dobra, next one.
Paczkę, nie?
Bo tu jest jeden konik z mojej chciej listy ogólnie.
O mój Boże!
To jest on!
Dobra.
Znaczy ona.
O Jezus! Ale cute. Jezus, śliczne.
Ale ładna.
Ona jest piękna. Ona ma nawet, słuchajcie, ona ma wibryski.
Boże, jakie cudo!
I ona ma tutaj, tu na nóżce ma żyłki, tak.
Żyłki.
Ona jest, jest bardzo poobcierana, ale będę ją malowała chyba.
Cudowna.
Tak.
Na coś ładnego.
Szanowny Schleich, my chcemy takie konie. Takie konie chcemy. Nie takie, takie chcemy konie. Tobiańca bym ją pomalowała. Ja bym wszystko na tobiańce pomalowała. Dobra, ostatni koń. O Jezu, to jest ten koń, on jest ładny.
Jo, Yoni dołączyła.
Hej, Yoni!
Jesteś nagrywana.
Ula nagrywa unpacking.
A, to, to fajnie. To mnie ominęło. Super, wow.
No, fajniutki.
No, on jest super. Mam go. Robiłam mu ostatnio
On by super wyglądał jako hucułek.
No właśnie, rozkminiam, wiecie co?
Może moherek?
Coś cudownego.
Namawiając ludzi na moherek, czuję się, jakbym ich ściągała na jakąś złą stronę.
Dostałam dużo ładnych koników, jestem szczęśliwa.
Jesteśmy szczęśliwi razem z tobą, Ula.
Tak. Ogólnie chciałam powiedzieć, że będzie niedługo więcej filmów, tylko potrzebuję trochę czasu. Yy, I tak sobie wstawiam taki luźniejszy unboxing, żebyście mieli co oglądać i nie zapomnieli, że istnieje. No, to dzięki za oglądanie i do zobaczenia niedługo.
Nara!